Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku urządzimy sobie to paludarium dla drzewołazów. Widzieliście je już we wcześniejszych odcinkach, a dzisiaj sobie je dokończymy. Tak więc bierzmy się do roboty. Na samym początku podepniemy sobie pompę, która zasili nam dwa wodospady. Jeden wodospad jest z lewej strony, zasila rzekę. Drugi wodospad mamy z prawej strony, będzie on spływał prosto do jeziorka. Tutaj mam dwa wężyki, muszę je skrócić odpowiednio, połączyć trójniczkiem oraz podpiąć pompę. Tak więc jedziemy dalej. I super, mamy to spięte. Teraz trzeba będzie jeszcze przeprowadzić kabel, tak żeby nie było go widać. Wywiercimy sobie w tym miejscu dziurkę i tutaj przepuścimy kabel. Będzie on wychodził z tyłu paludarium. Ok, tak więc zaczynamy wiercić. Do wiercenia w szkle oczywiście trzeba użyć wiertła diamentowego. Ja sobie wziąłem akuratnie średnicę dwanaście milimetrów, tak żeby mógł przejść kabel od wodospadu oraz na przykład od fogera, jakby ktoś chciał domontować, lub jakaś sonda do czujnika temperatury. Przy wierceniu w szkle trzeba zwrócić uwagę, żeby mieć chłodzenie wodą, żeby się nam szyba za bardzo nie nagrzała, bo może wtedy pęknąć. No i mamy otwór. Teraz trzeba uciąć kabel od pompki. Zrobić to trzeba przy samej wtyczce, tak żeby nie było ingerencji wody w to miejsce. Obierzemy sobie te kable, później je zlutujemy, będzie jakby nowe. Teraz przepuszczamy sobie tutaj przez przygotowaną wcześniej dziurę kabel, tak żeby go wyprowadzić poza terrarium. On nie będzie w ogóle widoczny w paludarium ten kabel, bo tutaj wszystko sobie pozasłaniamy roślinami, mchem. Także o nic się nie martwcie. Jeżeli ktoś nie ma lutownicy, można połączyć na kostce elektrycznej. Koszulki termokurczliwe mam już założone, tak więc zlutujemy sobie kable. No nic trudnego raczej tutaj nie ma, mamy kolor niebieski i brązowy, także po prostu trzeba je połączyć z powrotem ze sobą. Ok, mamy już ze sobą mocno połączone, na pewno się to nie rozerwie. Pompkę mamy już podpiętą, kabel przeprowadzony, zalutowana wtyczka. Tak więc teraz nasypiemy sobie pierwszą część podłoża, czyli keramzyt, a później kolejne warstwy.
Keramzyt mamy już nasypany, wlejemy sobie teraz wodę, odpalimy wszystko i zobaczymy, czy wszystko działa tak jak trzeba. Wodę wlałem teraz w miejsce jeziorka, ona musi rozejść się po całym dnie, tak więc idę po kolejny kubek wody. Myślę, że jeszcze jeden kubeł będzie potrzebny. A więc tak, sprawdźmy sobie teraz, czy pompa jest wystarczająco zalana wodą. O, zobaczcie, wygląda na to, że, że woda zakrywa całą pompę. Tak więc włączmy sobie do prądu i sprawdźmy, jak to działa. I zobaczcie, poszło. Leje się woda. I dopływa, dopływa do jeziorka. Tutaj wodospadzik też całkiem zacnie. Teraz warstwę drenażową w podłożu oddzielimy sobie od torfu taką agrowłókniną. Najlepiej jest zastosować czarną agrowłókninę, gdyż no nie widać jej po prostu, jeżeli nie schowamy wszystkiego tak jak trzeba. Agrowłóknina jest potrzebna po to, żeby nie zmieszał się nam torf z warstwą drenażu, żeby woda się tak bardzo nie brudziła od torfu. Także naprawdę warto tego użyć. Akurat tutaj, gdzie pompka, mamy tylko mech oraz rośliny, tak żeby było łatwo dojść do wyczyszczenia pompy. Teraz nasypiemy sobie włókno kokosowe. Będzie to już ostatnia w zasadzie część właściwego podłoża. Później już dojdą tylko mchy, jakieś liście, elementy takie, żeby zrobić ściółkę. Spójrzcie, jaki idealny płat mchu udało mi się tutaj dobrać. Myślę, że wpasuje się pięknie w to miejsce. Najgorsze już za nami, tak więc teraz zajmijmy się dekorowaniem tego pięknego zbiornika. Tutaj mam roślinki, które posadzę w tym terrarium. Mamy ciekawą odmianę monstery, Monstera minima. Tutaj paproć zanokcica, coś pnącego, ficus pumilo, philodendron, oczywiście fitonia w trzech kolorach. Nie może też zabraknąć bromeli, tak jak to dla drzewołazów, także też jest. Tu mamy palemkę lubiącą wilgoć, syngonium oraz troszkę roślin z przycinki z mojego paludarium. No, myślę, że będzie fajna dżungla. Jak się to wszystko rozrośnie, to będzie trzeba grubo przycinać. Mniej więcej mam już rozplanowane, które rośliny gdzie posadzę. Myślę, że bromelię damy jedną na środku, te czerwone po bokach, a resztę roślin rozplanujemy po całości paludarium.
Rośliny mam już posadzone. Jest tutaj wiele rozmaitych gatunków. Myślę, że jak to wszystko się rozrośnie, to będzie bardzo fajna dżungla. Jednak takie zbiorniki potrzebują troszkę czasu, żeby, żeby to wszystko nabrało wyglądu. Klient później może sobie zweryfikować, czy będzie chciał dołożyć jakieś inne gatunki, czy to, co jest, mu wystarcza. Teraz wykończymy sobie tutaj cały wystrój, dołożymy mchy, liany, no i będziemy już kończyć ten projekt. Wnętrze paludarium mam już skończone, zostało mi tylko dokleić górną szybę i front, ale tego już nie będę wam pokazywał. Zobaczcie sami, jak to wyszło. Tutaj mamy to jeziorko, no jest obłędnie. Po prostu jest niesamowita sadzawka. Tutaj mamy rzekę. Co powiecie na taką dżunglę? Oczywiście jak to się wszystko rozrośnie, to będzie tutaj bardzo zielono.
W tym paludarium będzie zamontowany też system zraszania w pełni zautomatyzowany, tak więc nie trzeba będzie się martwić, że codziennie trzeba kilka razy spryskać rośliny. Myślę, że w tym zbiorniku żabki będą miały idealne warunki. Poproszę też klienta, żeby za jakieś dwa trzy miesiące wysłał mi aktualne zdjęcia. Zobaczymy, jak to się rozrosło wszystko. Na koniec tego odcinka chciałem przedstawić Wam takie bardzo nietypowe terrarium. Dorwałem ostatnio taki fajny neseser, dosyć szeroki. No i zrobiłem w nim dwa terraria dla ptaszników nadrzewnych. Terraryjka wyglądają tak. Są zrobione tak, żeby wyglądały w zasadzie jak jedno, mimo że są przedzielone. Jest to zrobione w walizce, można sobie otworzyć. I oczywiście obydwa terraria da się wyciągnąć bez problemu. Jak widać, oświetlenie jest tutaj na klapie, wentylacja oczywiście też jest wycięta. Tutaj krawędź mamy zabezpieczoną lakierem bezbarwnym, tak żeby nie zaczęło pleśnieć. Mi się taki motyw bardzo podoba. Jak uda mi się kiedyś dorwać jakąś skrzynię piracką albo coś takiego, to zrobię w niej terrarium dla jakiegoś dużego węża. Jakby ktoś miał jakąś starą skrzynię lub fajną walizkę, mógłbym być zainteresowany. Różne ciekawe projekty chodzą mi po głowie. Jeszcze jedna dosyć istotna kwestia. Tutaj z jednej strony walizki mamy taką sakwę. Można sobie tutaj trzymać na przykład pensety lub coś takiego. A z tyłu walizki jest taka większa kieszeń. Tutaj już zmieszczą się jakieś dokumenty CITES lub jakiś dziennik terrarysty. Z drugiej strony mamy oczywiście wziernik. Można sobie oglądać pająka od boku. Polecam śledzić na bieżąco odcinki, gdyż no, mam bardzo dużo ciekawych pomysłów. Dobrnęliśmy już do końca. Napiszcie w komentarzach, czy podobały Wam się projekty z dzisiejszego odcinka. Bardzo mnie to zmobilizuje do dalszego działania. Oczywiście zostawcie subka, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!